Ho, ho, ho! Witam Was w kolejnym vlogmasku na moim kanale mm, i w kolejnym otwieraniu kalendarzy. Mm. No i standardowo zaczynamy od tego od K H T Donkey, to jest szczur. I co my tu mamy? Wytok. Przepraszam za wszystkie dźwięki w tle. Mm. Gumeczki silikonowe, czyli takie jak lubię. Ten wytok jest tak trochę dziwnie zrobiony, bo on tu ma, on jest na trzy kółeczka i ma tak doczepiony krawężnik. Ale okej, okay. Mm. Następnie od K H T Miss. I mamy, i mamy taką żabę od M K Horses. Ale śliczną. Zobaczcie, to jest na czółek. Jak będzie dobre, to będę Ferrari jeździć. Oraz kokardki takie ładne, czerwone, idealne. Jak chcecie czerwony outfit zrobić, no to idealnie mieć takie czerwone kokardki. I Apple. To jest oprócz dwudziestki czwartej, to jest już ostatnie duże okienko. Osiemnastka to jest osiemnastka i zobaczcie, to jest nasza Efola. To są smaczki w chyba trzecim bodajże okienko były okrągłe, w tym są takie kwadratowe. I co możemy robić podsumowanie? No to tak, chwilę wezmę konika. Smaczki, no to smaczki jak smaczki. I kokardeczki na nim będą pięknie wyglądać. Gumeczki też fajne do grzywy, a zwłaszcza dla, do grzywy teraz, jak konie mają czarną grzywę. Gdzieś tu kantorek mi się przykręcił. Nowy tok. Myślę, że nie na niego.
Czarmcik żaba. Mm. Na czółek przymierzymy, może będzie z niego dobry. Ej, dobry jest. Mam nadzieję, że na Ferrari też będzie dobry. Mm. A, jeszcze możemy świnki kalendarz otworzyć. Świnki morskie oczywiście, nie takiej świnki jak na farmie. I osiemnastkę mamy tu. Poleciał za mnie, ale trudno. I mamy takie marchewo, marchewkowe smaczulki. Ogólnie świnka jest teraz za wami. I sobie je akurat. To się z wami żegnam i papatki.